Dzień dobry. Ja już mam dziurę fresh w moim zębie, a ty? Jeszcze fryzura stara. Nazar też już jest zaszczepiony. Tam właśnie rozmawia ze swoimi przyjaciółmi wymyślonymi. A my jesteśmy?
Tak jak ja w dzieciństwie.
O, a my jesteśmy?
W małej naszej krakowskiej Japonii, bo poszliśmy sobie, słuchajcie, tutaj do mangi i tutaj jest przepyszna śniadaniownia.
A w ogóle tu chodziliśmy na lunche, a nie na śniadania.
A właśnie, bo to są jeszcze lunche.
Tak.
Okej. Ale śniadania też mają przepyszne.
Żeby wynagrodzić Iwanowi trudy szczepienia z dzieckiem.
No nie było łatwo, powiem wam. Dziś
Iwan mi napisał tylko mam dość.
tam było mega gorąco. Nazar po prostu ani na chwilę nie przestał się drzeć. No bo to było darcie, to nie był płacz. No ale przeżyliśmy.
No i co pani doktor powiedziała?
Że jest ponad normą wagi. Że wzrostowo jest spoko, ale że no nasz mały grubasek jest troszkę duży.
Czyli to, co zawsze mówimy wszystkim znajomym, że nie zdziwimy się, jak kiedyś nas zje, to <laughs> jakby prawda, dalej się tego boimy. Ciepłe? O, miodek i cytrynka.
Ola sobie wzięła jakąś czarną japońską herbatę. Tutaj dostaliśmy jeszcze edamame jako taką poczekajkę. A ja sobie wziąłem sencze.
Patrz, chcesz spróbować fasolkę? No to am. No i?
Kurde, nie wypluł, więc całkiem git chyba.
Co myślimy? Tata, zaraz wypluję pewnie, jak tak powiedziałeś. No, <laughs> daj, smakuje ci? Dobra, nie do herbaty <laughs> mojej.
A w ogóle jeśli lubicie edamame, to wy możecie się wybrać do Hana Sushi w Krakowie. Wiem, że jest jeszcze chyba w Katowicach. Ostatnio zobaczyliśmy pod Silesią i tam mają edamame w formie, w wersji, przepraszam, takiej bardziej na ostro, właśnie z chili, z jakimś tam właśnie ostrym sosikiem i jest naprawdę przepyszne. Jedno z lepszych, jakie w ogóle jadłem. No, Nazar, po japońsku picie herbaty, proszę bardzo.
Spróbuj tą, proszę, spróbuj tą herbatkę, tylko pomalutku. Lepsza?
Oj.
Kwaśna.
<laughs> Na moją powiedział już ble, więc moja mu nie siedzi.
Mama. Paluszka byś wolał? Proszę. Musi zagryźć ten wstrętny smak.
I tutaj w mandze macie dwa rodzaje właśnie śniadań, bo możecie sobie albo wybrać taki boksik z tam marynowanymi warzywkami, z zupką miso, z jakimś łososiem albo tofu, albo kanapki właśnie w tym ich japońskim chlebku shokupan. I Ola sobie wzięła właśnie taką kanapkę z krewetkami, a ja sobie wziąłem taki zestawik, którego głównym aktorem jest łosoś marynowany.
Miam.
Mniam. <laughs> Ty jesteś, chłopie, taki agent, że to jest niebywałe. Tata! Zostaw.
Iwan oaza spokoju, ale ci się dziecko trafiło.
Gość robi milion ruchów po prostu na sekundę. Ja już nie nadążam.
Mówię do Iwana tak, Iwan, ty chyba musisz zacząć pić. Iwan jest przerażony. Ja myślę, że każde dziecko takie sztuki wyczynia.
Włazi, złazi, idzie, wraca, gada, mama, tata, tu, pam.
Gość przed chwilą <clears throat> skończył swój maraton, ale pił, słuchajcie, łyczek, dosłownie łyczek soku, schodził z krzesła, robił okrążenie wokół stołu, siadał z powrotem, łyczek i tak w kółko.
<laughs> Jakim cudem on jest cięższy niż powinien?
No właśnie.
Nie wiem.
Przyszło nam śniadanko i tak wygląda ten zestawik, o którym wam mówiłem. Tutaj mamy właśnie kiszonki, łosoś, ryż, sałatka z glonów i edamame. To właśnie nie wiem, co to jest, ale to jest chyba jakiś owoc, mi się wydaje, potem wam powiem. I oczywiście zupka. Zupka wygląda przepięknie i dodatkowo wziąłem jeszcze jajko.
No.
Taki odpowiednik jajka w koszulce, tylko że właśnie po japońsku. A to jest ta kanapeczka, o której wam mówiliśmy.
Ale to pachnie.
No, wygląda mega dobrze.
Można już jeść.
<laughs>
Można już jeść. Chłopaki w Japonii.
Tak.
Patrzcie, jaka to jest piękna. Aligator. Aligator ewidentnie nie jest zainteresowany.
Nazar.
No, naprawdę piękna.
Tak, właśnie teraz jest idealny czas, no bo ona kwitnie. I co ci najbardziej smakowało?
No nie spróbowałam łososia marynowanego, bo to był surowy łosoś. I właśnie wtedy mi się przypomniało też, że już jednak byliśmy na tym śniadaniu faktycznie i też byłam w ciąży, bo też nie jadłam tego łososia, bo Iwan miał ten sam zestaw.
I Ola chyba też miała tą samą kanapkę, więc jesteśmy po prostu nudni, ale jest serio przepyszne to jedzonko tam i naprawdę wszystko było przepyszne, ale no grzybki marynowane top, serio.
Betoniara! Tak, i Iwan stwierdził, że musimy zrobić własne kiszonki w domu. Mam nadzieję, że będzie nas słychać przez chwilę.
Tak, więc
Ogólnie w słoneczku mega przyjemnie, ale wiaterek jest chłodny, więc ja trochę zmarzłam.
ja troszkę też. Nazar raczej nie.
Idziemy teraz w stronę domu, licząc na to, że Nazar będzie miał drzemę.
Tak, a my co będziemy robić w ogóle?
No chyba usiądziemy na naszym balkonie i wypijemy kawę.
A, to jest plan!
Ewentualnie opcja numer 2 to dostaliśmy mydło techniczne od taty Iwana i możemy jeszcze myć kafelki w kuchni i w przedpokoju.
Techniczne, tak. Tak, więc może też zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nam, słuchajcie, fugi złapały płytki w kuchni i w przedpokoju, no i musimy się nimi zająć.
Ale to też tak zależy w jakim świetle, bo czasami to widać, a czasami tego nie widać, ale no przydałoby się wyczyścić.
Tak. Więc widzimy się już w domu. Kochani, nowy dzień, nowa paczka.
Nieprawda. Nieprawda, ale Nazar ma już same ubrania za małe.
A więc to twoja paczka dzisiaj, gałganie. Możecie zobaczyć, że Nazar przeszedł metamorfozę włosową, tak jak ja dzisiaj przejdę. Co to jest?
No pokaż tacie.
O jacie! Jakie kolorowe skarpetki! To chyba dla ciebie, wiesz?
To Nazar zawsze pokazuje na moje kolorowe skarpetki, a ma same białe widok.
Proszę.
<laughs> Więc mu kupiliśmy kolorowe skarpetki.
Co tam jeszcze jest? O, koszuleczka nowa. Ja cię kręcę, ty będziesz w samych pasiakach chodził, tak? Pięknie. <laughs> No, co tam dalej jest?
Piesek? Doggy Team! Ja cię... O, patrz Nazar, co tam jest. Co to? Co to? Jezu. Nazar, to jeszcze tylko ten. Jeszcze tylko koszulka z tramwajem i masz zestaw cały, powiem ci.
Tydzień. A spodnie będą trochę duże.
<laughs> Jest tam jakieś jo-jo? O, co tam?
Bluza i to jest misiu dinozaur. Chodź, zobacz, jakie tu są skarpetki.
To jest Sali! Ola jeszcze wymyśliła, że będziemy teraz trzymać w pojemnikach wszystkie rzeczy.
Nie.
No jak to nie?
Nie wszystkie rzeczy. Ej, strasznie mnie oczy swędzą. Tam w szufladach, gdzie są owoce, no bo to się często owoce bez siatek wrzuca i wtedy trzeba myć tę całą szufladę. A tak to wyciągasz pudełeczko, myjesz pudełeczko w zmywareczce i cyk.
Okej.
A to są jakieś pudełka, które niby są zalecane. Nie wiem. Dowiemy się. Mama! Mam nadzieję, że dobrze pomierzyłam szuflady. No?
O. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Bo widzę, że coś jest oprócz pojemników.
<laughs> No bo szukam stolika na balkon.
<laughs> Czy jednak zgadłem? O cholera.
Proszę.
No ostatnio niebieskie krzesełka, to dzisiaj niebieski stolik wjechał.
Proszę się napieprzać ze mną, dziadu.
<laughs> Proszę zobaczyć, już pierwsza tutaj szufladka jest. Pani manager nam tutaj zrobiła. Tutaj dostałem przykaz, że tutaj musi, na tą tacuszkę musi mięsko iść takie, wiecie, otwarte, albo jeszcze w woreczku i woreczek musi być, o, dzióbkiem do góry. No teraz myszeczko leżał dzióbek, a musi być do góry.
Nie chodzi mi o dzióbkiem do góry, tylko właśnie jak coś z niego wyleję, to żeby był na pudełku, a nie w szufladzie. Trzeba całą szufladę wtedy myć. Zobacz sobie, jak tutaj szuflada wygląda po...
Tak, tak.
Ile my tu mieszkamy? Miesiąc? Widzisz, co się dzieje?
No tak, tak, no ale to są warzywka, nie?
No tak, ale no trzeba to myć i teraz ja bym musiała to wyciągać co miesiąc myć, a tak to cyk, pudełeczko. Chcesz ubrać tą koszulkę? Chcesz ją ubrać?
Złożyliśmy nasz stoliczek. Wygląda spoko. Jest całkiem w dotyku niezły, ale składało się go po prostu dramatycznie. Śruby nie wchodzą. No ale jak za 5 dych, no to nieźle.
Ale nam iść na balkon.
No tak, tak. Zobaczymy, czy ten MDF, tak to jest? MDF? Wytrzyma.
Ale mnie, słuchajcie, odcięło. Aż musiałem sobie z tego wszystkiego zrobić kawkę. Bo próbowaliśmy uśpić z Olą Nazara, ale był kompletnie niezainteresowany, bawił się, skakał po prostu wszystko i z tego wszystkiego mi się usnęło na jakieś 10 minut. No ale muszę wrócić do siebie, bo zaraz mam, słuchajcie, fryzjera, więc będę musiał wsiąść na rower i pojechać, stąd ta kawa. I w ogóle właśnie zastanawiam się, co na tej swojej głowie zrobić. Teraz tak patrzę, to już nie jest ciekawie na tej głowie, więc coś tam można zrobić i zastanawiam się, czy wrócić do takich dłuższych włosów, jak miałem wcześniej, czy zostać przy takiej właśnie średniej długości, troszkę sobie ją podciąć, ale na takie, nie wiem jak wam to określić, ale na takie trochę messy hair, ale właśnie z taką grzywką troszkę na czole, więc stoję przed ciężką decyzją jeszcze dzisiaj. Patrzcie, co tutaj pięknego się pojawiło w ogóle. Jakie kwiatuszki, jaka wystawka piękna. Tutaj już stoliczek został ogarnięty. Tam Ola próbuje resuscytować naszą różę.
Nie, nie żeby stosować, ale tak jakby kilka gałązek jej obeschło. Nie wiem, czy system korzeniowy może uszkodziłam, jak ją przesadzałam? No nie wiem.
Okej. Kurde, no fajnie to wygląda, powiem ci. Nieźle, nieźle.
Przyjdzie jeszcze parę rzeczy, no bo przyjdzie stojak na zioła. No bo teraz te twoje zioła są tam w doniczce.
No tak, tutaj ja sobie kupiłem już właśnie u nas w warzywniaku rozmarynik i to jest chyba tymianek, tak mi się wydaje.
I zamówiłam też na to okno taką długą doniczkę drewnianą.
Okej. A co z tym zrobiłem, przepraszam?
No wiesz, żeby je wsadzić razem do ziemi.
A, okej, okej.
Wiesz, no bo teraz za każda z innej parafii jest.
Fajnie to wygląda, szczerze powiedziawszy.
No to mogą tak zostać też, ale trzeba będzie trochę im więcej miejsca w doniczkach zrobić, tak mi się wydaje.
Okej. No to przesadzimy.
No to tam będzie drewniana, a tu zrobimy wystawkę kolorowych doniczek.
<laughs> Jeszcze wam tutaj szybko pokażemy, jakie paki ostatnio do nas przyszły. To muszę pochwalić. Puder i krem się nazywa. I to jest właśnie jakiś sklep internetowy z kosmetykami. I patrzcie, jaka ona jest w ogóle piękna. To jest taka papierowa torba i tutaj macie w ogóle mapę Grecji, gdzie się dane zioła hoduje, lokacje. Naprawdę, no, przepiękna jest ta paczka. Ola się tam śmieje.
Nie śmieję się.
Tak, Greece Nature Research.
Santorini. Mamo, tatuś powiedział, że zabierze mamuśkę na Santorini.
Nieźle. I tutaj też macie o jakieś napisiki, więc naprawdę to jest mega porządnie zrobione.
No właśnie, nie pokazywałeś, co tam dostałeś. Czym się będę kąpać?
Nie, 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 to są męskie rzeczy. Wyrośnie ci broda, jak się będziesz w takich kąpać. 2+1. Body wash and shampoo. O, to się przyda. Żel do twarzy. Tutaj mamy kremik nawilżający. Mamy aftershave, czyli to jest jedyna rzecz, której po prostu no nie używam, no bo ja się nie shave'uję. Więc może to rozdam na jakimś Instagramku albo coś. Możecie wyłapać dla męża, dla chłopaka albo dla kogoś. Zobaczymy.
To odstawiam na bok. Tutaj już oboje z Olą dostaliśmy perfumki, już się nimi psikaliśmy, szczerze powiedziawszy, więc już chwilkę wcześniej rozpakowaliśmy z Valentino i też to jest jakaś nowość. I są naprawdę, naprawdę mega ładne. Jest jeszcze dla naszego nienarodzonego babyka. I słuchajcie, mamy tutaj dwie paki z Bibsa. Welcome to the family.
Może są różne opinie na temat tych smoczków, nie?
No tak, tak. I właśnie czytaliśmy ostatnio, no bo bardzo dużo ludzi nam odradzało, jak my pokazaliśmy Nazara właśnie z Bibsem. I to chodzi w większości o ten kauczuk. I po prostu o to chodzi, że trzeba go wymieniać tam co jakiś czas, o wiele częściej niż te silikonowe. Ale że tak to są bardzo dobre smoczki ogólnie. Więc nas tutaj Bibs rozpieścił taką oto paką. I tutaj Bibs rozpieścił nas taką paczuszką. Dostaliśmy właśnie cztery takie kolorowe smoczki. One są w ogóle przepiękne. Serio, to są chyba najładniejsze smoczki, jakie są na rynku. I oczywiście zapineczka jeszcze do tego wszystkiego. A w tej, ta już jest większa i ta nam przyszła nieco wcześniej. I tutaj mamy buteleczkę, jedną, drugą. Tutaj jest mniejsza, tu jest większa. No naprawdę mega słodkie są te rzeczy. I tutaj jeszcze o chwytak do butli, żeby sam mógł. I pojedynczy smoczuś. Słodkie mega. Więc ja wam wszystko pokazałem i zbieram się teraz do fryzjera, więc zobaczymy się już pewnie w nowej odsłonie.
Pan pojechał do fryzjera, a my idziemy za ciosem i robimy dwa obiady naraz. I robimy na dzisiaj polędwiczka, brokuły, paprika i zrobimy sobie taki makaron po chińsku albo ryż, nie wiem, czy mamy chiński makaron. To wam pokażę, co tam dajemy. Mega proste, a serio mega dobre. A na jutro zrobimy kuciak, brokuł i damy sobie pomidory suszone i jakąś śmietankę 30 może do tego. I takie do makaronu. Ja wezmę do pracy, do pudełka, a oni zjedzą w domu, bo też pewnie będą mieli trochę rzeczy do ogarnięcia jutro. I tyle. Zapraszam do gotowania. Miałam wam nagrać, co tu idzie i przyszła Julka i Kuba mnie zagadali. A więc tak, polędwiczka, brokuł, potem papryka, jak już ten brokuł troszeczkę tak się zetnie, ale żeby był mimo wszystko chrupiący. No i dajemy do sosu tak, sos sojowy, my mamy ciemny, więc go rozrabiam trochę z wodą. Miód, sos rybny, sos ostrygowy i masło orzechowe. To już proporcje musicie sobie sami dobrać, ponieważ każdy lubi inne. Niektórzy wolą bardziej słodkie, niektórzy bardziej słone, więc już sami we własnym zakresie. Jak nie macie bobasa, to fajnie dać chili też, żeby było lekko ostre. No i tyle, mega proste. A w zasadzie jak nie macie któregoś ze składników sosu, to jak go nie dodacie, to też będzie ok, bo to taki miks wszystkiego trochę. A, akcja! Jedziemy do Tusiek. Wow, wow.
Wracam do swojej OG fryzury.
Mega.
Trochę na Marek Mostowiak.
Trochę tak, ale muszą podrosnąć i wtedy będzie wszystko do tyłu. Więc taki jest plan na najbliższe miesiące.
Tak, Iwan kiedyś miał fryzurę na włoskiego mafiozo.
No i stwierdziłem, że będzie coś lepszego, no ale wracamy, wracamy.
Nie, no dobrze w nim wyglądał, ale ty tutaj w krótkich i w długich wyglądasz dobrze. Po ładnemu, we wszystkim ładnie.
No ładne, bo wszystkim ładne. No, Łuszka, dobrze, uczysz się, uczysz się.
Dobra, trzymaj tę kamerę, robię kawę. Ja dzisiaj mam posada w kuchni.
Czy pokazywałaś już nasze pojemniczki nowe? Jak?
O nie, skupiałam się tylko, a nie pokazywałam jeszcze mojego obiadu śmietnika. Bo tam powiedziałam tylko, że robię drugi, ale miał być ze śmietanką 30 chyba jeszcze wtedy na tym etapie, a potem stwierdziłam, dobra, sprzątam lodówkę, let's go.
Okej. Aż ogólnie wygląda <laughs>
Źle? Ale próbowałam, smakuje nieźle.
jak dla psa trochę. I tutaj wam jeszcze pokażę, bo nasza menadżerka dzisiaj zrobiła. No ale proszę, co to za paprochy?
No bo tam dzisiaj właśnie nie zdążyłam wytrzeć. No i wytrzyj to.
Tam już widzieliście.
Poczekaj, poczekaj, muszę tutaj wyczyścić, jakby mama oglądała.
Ja cię kręcę, Olusiu, no nieźle to zrobiłaś, powiem ci. No wygląda clean, mega clean.
No i to ogólnie masz na zioła i to można zamknąć i wtedy ta woda se tam kapie na dół, nie? Ale...
Okej, ale się nie mieści.
Co się mieści?
No, że to zamknięcie.
No te nasze zioła się nie mieszczą.
No. No pięknie, pięknie już to zrobiłaś, pięknie. Co to? No, przepraszam. Także teraz jak coś nie będzie na miejscu, to wiadomo, kogo będzie ścigać.
Nie. Nie o to chodzi. Nie, bo to chodzi o to, żeby była czysta szuflada, a nie. Ja lubię czasami syf zrobić.
Dziecko sobie ogląda bajeczkę, a tutaj rodzice w takim przepięknym anturażu sobie piją kawkę. No.
Przypomniało mi się, wiesz co?
No.
Że mamy gdzieś jeszcze te ciasteczka z oczkiem.
Mieszka, żeby ci nie chwyciło słońce, bo już normalnie brązowa jesteś.
SPF-a dzisiaj użyłam.
<laughs>
Już mi piegi wychodzą?
No, no.
Posiadanie balkonu jest zarąbiste. Serio, normalnie jesteście w domu, wychodzicie jak w restaurant.
Mhm.
No jak w kawiarni, leżaczek, kawusia. Patrzymy, co tam sąsiad robi.
Pięknie.
Ale tak wiecie, że tu głowa, a tam oko.
To jest Oli ulubiony sport ostatnio.
A właśnie najgorsze jest to, że mamy same biura przed sobą. No i nie mam kogo podglądać.
Ciebie tylko mogą.
No właśnie, patrzą, co robię. A ja to tylko sprzątam na tym balkonie albo piję kawę. U nas już późna noc, Iwan poszedł na siłkę. My urwaliśmy chyba po kawie. Ale przyszli na kolację do nas Kuba i Julka, zrobiliśmy zapieksy domowe. Także oglądaliśmy jeszcze szybko jakiś serial i do spania. Dziękujemy wam bardzo za wspólnie spędzony czas i widzimy się w kolejnym vlogu. Papa ode mnie i od Iwana. Iwan będzie zły, bo musi to oglądać. Tak mi się chce spać. Muszę iść na botoks. Widzicie, jak się marszczę. W moim wieku to nie przelewki.